Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Oldcastle. Już rozpoczynamy od przechodzenia simów przez inne simy. Super sprawa, prawda? Przecież, dlaczego by nie? Jak tak można? Nie mam wyjść z tego taba. Jestem w momencie dzisiaj urodziny Nova. Ona tutaj jeszcze raczej nie będzie dorosłą, ani nie będzie podejmować właśnie decyzji o pójściu na studia, jeśli chodzi o odwieczny problem pamiętania moich imion. Kathleen. Bardzo ładne imię. Dlaczego ja w ogóle nie potrafię zapamiętać imion? Nie wiem. Castor, bo jego imię pamiętam. Chcę nadal zdobyć złotą rangę w szyciu i będziemy dalej do tego dążyć. Chcę też się uczyć umiejętności pewnie związanych z awansem. Jane poszła właściwie już do pracy. Ona chce mieć tylko kota i porobić rzeczy z Jasonem. Jason! No to Kathleen już powiedziałam, jeszcze nie będzie dorosłą, nie będzie też szła na studia, bo ona raczej będzie szła jako wiedzowy sim. Chcę iść z Enzo, w sensie chcę się z nim wykraść. W sensie tak... O, ona ma ten. Ona by chciała być architektem. O. I pamiętam smutny odcinek poprzedni. <laughs> Dałam w sumie Queen. Tak, Queen. Tą nie sztalugę, tylko to takie biurko, tą taką platformę do rysowania projektów. Więc może zrobimy tak, że ona by jej za to zapłaciła, tylko muszą się jeszcze poznać i ona by jej to po prostu sprezentowała. W sensie ona by to od niej odkupiła, tak? Chociaż w pracy by też mogła go dostać. Ale to będzie miała po prostu dwa. A tak to już by mogła trenować po prostu. Jeśli chodzi o Edmunda, on chce znowu się wykraść. Nie wiem, jak to dokładnie przetłumaczyć. Chce po prostu wyjść, tylko że to nie jest do końca wyjście, bo nie chce prosić o pozwolenie na wyjście z Raven. Tylko chce właśnie się tak wykraść. <laughs> Nie wiem, nie wiem. <laughs> Coś mi wyszedł czasami kaszel, przepraszam, bo coś jakby nie dusiło. Więc jak tak będę zaciągać i pokaszliwać, to przepraszam. Chcę się zakochać, chcę mieć pierwszy pocałunek, chcę iść na studia, on chce wszystko, on dopiero stał się nastolatkiem i chce być w edukacji. Nie myślałam pewnie jeszcze nad... Pewnie będzie wiedza, jeśli chodzi o drugorzędną aspirację tutaj. Więc on to będzie takim drugim Kevinem. Oho, teraz on idzie do pracy. Halo, do pracy, rodacy. Co? Dostała awans?
Jane? Nie, chyba nie planowałam tego, żeby dostawała awans. Chyba że próbowała. Nie wiem. Okej, twoim tutaj hobby jest predestynowanym majsterkowaniem, więc może to odetkaj, skoro chcesz i tak do toalety. O, jaki pomocny! Coś czuję, że będziesz przyjacielem rodziny. Nie potrzebują żadnych przyjaciół, więc Castor się pożegna z tym przyjacielem, którego przyprowadził i pójdzie prosto coś uszyć, żeby dalej móc spełnić tego swoje pragnienie dotyczące złotej rangi w szyciu. Tylko co? Może by zrobił jakieś ubranie. Ja bardzo lubię ubrania szyć. Jeśli ktoś u mnie, w sensie w rozgrywce w Simsach szyje, to jak dojdzie do tej umiejętności szycia, to tylko szyję ubrania, bo później nie kupuję ubrań, tylko sobie je uszyję. Tylko jeden mankament tego szycia jest taki, że nie może uszyć jakby spodni i góry, czyli czy tam spódnicy, w sensie dołu i góry jakby osobno, tylko musi jednoczęściowe. Od razu szyję cały set. Jakby nie patrzeć. Skończył to ubranie szyć, ale nadal nie ma złotej rangi. O, tu jest w ogóle tort! Dobra, ja myślę, że damy to do garderoby, chociaż on by mógł coś innego uszyć i później to sprzedać. O, ona chce się nauczyć panowania nad gniewem i fizjologii. Spoko sprawa, zaraz jej to mogę nawet zablokować. Oż ty, kurde świntuchu, zaraz nam tu wszystko rozwalisz. Jak ty tak bardzo chcesz mieć pierwszy pocałunek, to mógłby jakimś dziewczyną się zainteresować generalnie. I niech sobie gdzieś pójdzie. A czemu poszedł Castor? Nie rozumiem. Co tu się zadziało? Jeszcze raz. Aha, już będzie generalnie późno, jak oni przyjdą. O, super. Dobra, to... Georgia ci się nawet podoba. To zadzwoń do tej Georgii. Porozmawiaj z nią przynajmniej. To se porozmawiał. Szkoda, że tutaj nie ma tak jak na studiach takiego spisu ludzi, nie wiem, książki. Mam tą książkę, ale to jest tylko dla jakby współpracowników, więc... Bu. <laughs> Jak coś, to zapłaciłam już rachunki, nie wiem, czy tam zauważyliście. Uuu, w końcu zdobył złotą rangę. Zaraz zobaczymy, co jeszcze umie. I chce się nauczyć punktu logiki i to jest mu potrzebne. Aha, coś jakieś tam... Specjalne ubrania? W sumie nigdy tego nie robiłam, bo to jest jakby projektowanie? Nie wiem. Chcę się nauczyć jeszcze punktu logiki, więc niech się tam patrzy przez ten teleskop. Czy niech sobie popatrzy przez teleskop, <laughs> a niech się patrzy.
Dobrze, oni mają teraz 6000. Do spłacenia kredytu pozostało im 8000. Myślę, że 4000 i na następną turę również 4000 i będzie kredyt spłacony. Zaraz to sobie odejmę też. O, i dostał awans, super. I kogo my tu mamy? Żadnego z nastolatków, naprawdę. A jest Raven, widzę. I jest Connor. Może ktoś tutaj jeszcze zaraz przyjdzie. Widzę Marszwina. <laughs> Po Connorze najstarsza jest Priya i Kara. No Kara odpada, no bo jest siostrą Connora. Raven jest dosyć młoda, ona jest gdzieś tam przy dole, ale jest młodsza od Edmunda, albo są mniej więcej w tym samym wieku. To już bym musiała na krateczki popatrzeć. Nova, tu w jednej turze się to dzieci nam urodziły. A Raven, gdzie tu jest? Raven i tutaj Edmund są w jednym wieku. O, i jest Priya. Priya czy nie? Tak, Priya. Nie wiem, tak się teraz zastanawiam z tą Priją, czy nie miał być aby Gareth. A tutaj nie miałam połączyć Connora i Kathleen, a Karę z kimś całkiem innym. Z kimś całkiem innym. W sumie Edmund może być też młodszy, no, od swojej wybranki, czemu nie? <clears throat> Ale fakt faktem, nie widzę tutaj nikogo dla niego takiego interesującego. Jane dostała awans. <clears throat> Bardzo mnie to cieszy. Kurde, no coś z tym gardłem. On będzie się tej techniki uczył przez no dosyć sporo czasu. <laughs> Powiedzmy sobie. Logiki też chce się nauczyć, ale najpierw chcę mu tą technikę zapewnić. Nie śpieszy mi się aż tak bardzo z awansem. Tym bardziej, że to już są naprawdę wysokie poziomy, więc teraz zdobywanie umiejętności trochę zajmie. No trudno. Jane ma dzisiaj wolno, ona by mogła sobie kogoś zaprosić, z kim na przykład słabnie jej relacja. O, na przykład Jareda, chociaż nie wiem, czy on teraz nie pracuje. Możesz sprawdzić. No, pracuje. Jej! Tutaj są cały czas tak samo nisko rachunki. Bardzo mnie to cieszy, żeby nie było. I tura przegrana. I śnieg zaczął padać. Co wy z tym macie, no?
No niestety Edmundowi się nie udało. Ja tu będę jeszcze pracować nad tym w innych rodzinach i się dowiadywać, jak to tam wygląda. Myślę, że przejdę jeszcze do innej rodziny, bo to dosyć szybko zleciało. Wow, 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 z iloma ona chce osobami wyjść. <laughs> Dużo, dużo. No to już jesteśmy praktycznie na pograniczu u końca tury, żeby się decydować, czy ona będzie chciała iść do koledżu, czy nie. Tak, ona jest zauroczona Garetem. Parvati jeszcze musi mieć zrandomizowane tutaj preferencje. To zaraz zobaczymy, co jej się wylosuje. Może jeszcze zanim pójdzie do szkoły. No i też jest hetero. Chyba muszę ustawić wyższe procenty. Ten to już serek, stary dziadek. <laughs> Cały dzień w piżamie. Edmund. Nie, Edmund, sorry, nie, nie, nie. Wiesz, kurde. Say goodbye. Chyba będę musiała ich troszkę jakby przymuszać do tych prac domowych. Może nie, żeby odrabiali całkiem, całkiem, ale żeby tak mniej więcej do połowy może. Aha, tam już poza jakby też kamerą w rodzinie Nova dodałam, znaczy zrobiłam im barabara cutrowe, <laughs> jeśli chodzi o Jane i Castora. Nie chciałam, żeby to była powtórka z rozrywki, bo takie śmieszne rzeczy to ja pamiętam i pamiętam, że kiedyś u Samsonów właśnie nie widziałam drzewka finansowego, a było, bo to drzewko to jest to prawdziwe pieniężne, że można zbierać sobie simoleony, ale chciałam im odjąć kolejne 3000 za ratę. Dzisiaj co prawda będą rachunki, ale oni mają 3000, a myślę, że raczej im więcej nie przejdzie, więc chyba będę musiała to może jakoś tak zrobić. Mogliby też już spłacić cały chyba kredyt, tak, bo im zostało 6000, więc też by mogli spłacić cały kredyt. No teraz im zostało już 3000, tak? 320, <laughs> więc okej. Myślałam, że trochę pociągnę dzisiaj tutaj może romans Sanjaya i Sam, bo coś tam się wydarzyło. Ale Sam też ma jakby nową osobę na horyzoncie, można to tak nazwać? Więc nie wiem, czy to był taki tylko jednorazowe coś. Ona chce w ogóle zarobić jakieś pieniądze.
Aha, i ona też chce medycynę. No oczywiście, kurczę, one mają praktycznie takie same zainteresowania. Prawie jak siostry bliźniaczki. To się jakieś psy bio. Więc ona by mogła znaleźć sobie pracę, no bo chce zarobić, tak? Myślę, że pójdzie w naukę, bo tam było... Jeszcze raz <laughs> zobaczycie, bo akurat nauka była na samym końcu. Nie, już chciałam powiedzieć science. Jest edukacja. Była inteligencja, nie inteligencja, to jest false friends. Wywiad. I tu jest nauka. Ona też się i ma hobby w nauce. Bo myślę, że Parvati pójdzie na studia, a Priya raczej nie. Ale skoro ona chce mieć trójkę dzieci, to ona by musiała być teraz zaraz. Albo z Marvinem, ale Marvin już jest zajęty. A nie, Marvin przecież i tak ma zdobywanie wiedzy, więc nie. To by musiała być albo z tym Edmundem, albo z Garetem. Priya przyszła, zaprosiłam też właśnie Edmunda, niech Priya się, znaczy Priya, Parvati zaprosiła Edmunda. Już nie wiem, co powiedziałam, kurczę, to był zły pomysł, żeby dawać im takie podobne imiona. Nie, no podoba jej się bardziej niż Gareth, więc tak jak mówię, nie przeszkadza mi to, żeby Edmund był starszy od, znaczy młodszy od swojej wybranki. Więc chyba dla Garetha poszukam kogoś innego. A Edmund i Priya chyba się dogadają. On chce podnieść sobie kreatywność, zaznaczyłam mu to, bo i tak nie wpłynie w sensie to na jego i tak pracę. Znaczy jakby wpływała to bardzo fajnie, nie? To by były dwie pieczenie na jednym ogniu, no <laughs> ale niestety. Ej, <laughs> nie ma nawet nic do jedzenia. Super. ACR zadziałał, spoko, nie muszę pamiętać o turowym Barabara. Yes! <laughs> Bardzo potrzebuję dzisiaj wolnego. Ja bym chciała, żeby oni sami zainicjowali pierwszy pocałunek, tak jak to się już działo kilka razy. Dlaczego teraz nie chcą? O, ci potrafią. No może Priya nie jest już aż tak bardzo nastawiona na pocałunek, skoro to Edmund bardzo chce się pocałować z kimś. No dobrze, zaprosi sobie Enzo i myślę, że sobie też zaprosi Gareta.
No chyba jeszcze nie jest zauroczona Edmundem, ale może już zakończyć tą relację. Jeszcze od razu sprawdzę, czy Gareth może z kimś coś jeszcze ma. Bo on też ma założenie rodziny, no. No z Kathleen ma największą chemię. Więc pomyślę nad nimi. Oni są chyba mniej więcej w tym samym wieku jakoś. Tak, dokładnie w tym samym wieku jest Kathleen i Gareth, więc ciężkie kalkulacje po prostu. Będę chyba musiała sobie gdzieś też zapisać co i jak. I zaraz chyba sobie to zapiszę, naprawdę. No, <laughs> jej się Enzo podoba. Znaczy tak, wiecie, nawet. Matko, ile powiadomień. Dobra, tam było, że tu jest, że Parvati dostała awans i że podniosły się jej umiejętności kulinarne. Sanjay ma dzisiaj nockę wolną. Tam też było, że Priya ma jutro urodziny. Czemu tu jest Sam? Dobra, zrobił się niemały chaos na sam koniec odcinka. Nic się tutaj pomiędzy Sam a Sanjayem nie stało, na szczęście, nieszczęście, nie wiem. Wszystkie dziewczyny już śpią <laughs> generalnie, tylko Sanjay jest jeszcze na nogach. Przytrzymam go do tej trzeciej. No żeby mu się tam, żeby mu się nie rozregulował jego jakby dzień. Chociaż chce mu się bardzo spać. To by już było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobał. I do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się. No i cześć.